Hej, hej, jest to mireqr, dzisiaj będziemy grać w Sonic Speed Simulator. Yy, Na innym koncie, ale nie mogę... Yy, nie mogę tego... Muszę dojść do tego. Do... Jak to się nazywa? Muszę dojść... Dojść do mapy, do Emerald Hills, ale nie mogę dotykać ringów. Mm, nie, <laughs> czekaj, co ja wpisałem? Yy, Sonic Speed Simulator. Nie grałem na tym koncie w Sonic Speed Simulator. Za, widzowie, za dwa dni będzie już ten nowy, nowa rzecz. Tylko nie wiem, czy ja, czy jak ja się nie zrespię, to od razu nie będzie ringów. Patrzcie, The Hero January, czyli że pierwszy raz weszłem do gry. Nic to nie mam totalnie. Bo na tym koncie w ogóle nie grałem. Uwaga, nie mam żadnych ringów. Mm, tak. Help. Okej. Okej, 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 no to to wiem. Event jest. Y, widzicie, żadnych ringów nie mam. Muszę przejść grę bez dotykania żadnych ringów. A widzowie, jeszcze będę mógł sobie, będę sobie zbierał też to, żeby sobie ułatwić dojście tam, bo bez żadnych petów to by było trudne. A. Przyciszę trochę to, bo boję się, że mnie słabo słychać. Mm. Volume. Nie, tak. Tak sobie to przyciszę, widzowie. No, ops. Na moim głównym koncie to by było zbyt trudne, bo mam magnet. Nie, w sumie to by... Nie, to nie, bo magnet przecież nie działa tak, że zbiera ci z mapy. Dobra. <laughs> Tylko żebym nie zabrał żadnego ringu. Bo odcinek będzie trwał trzy minuty. No, no nie, mniej. Ty. Nie, no i zniknęło mi przed nosem to. Jak ja mam przejść po tym moście? Nie zbiorę, nie zbiorę.
Dopiero czwarty level, więc to nie będzie... Ile do Rebirtha? Widzicie, w ogóle nie mam nic tu zdobytego. Rebi, do Rebirtha potrzebuję pięćdziesiąty level, a na razie nie za szybko mi to idzie. Więc potrzebuję jakiegoś peta. <laughs> Nawet tu nie wejdę, mam piąty level. No. I czy dotykać to jest taki, że taki sens, że nie mogę ich po prostu zebrać, tych ringów. O to mi bardziej chodzi. Czy dotknąć bez zbierania się nie da, no, no bo jak na przykład, nie wiem, zbiorę sobie, nie wiem, ja będę stał tam i ty mi przyle przyleci do mnie, no to, yy, to jakby teoretycznie by to się nie liczyło, jakbym miał nie dotykać, znaczy jakbym to zebrał. Yy, więc nie mogę po prostu zbierać. Mam nadzieję, że zbiorę ten... O, że te hot do... że uda mi się zebrać na pierwszego peta te hot dogi, znaczy chili dogi. Ja też się patrzę, patrzę czasami, czy nie zebrałem jakiegoś ringu i nie zauważyłem tego. O. Zaraz będzie, będę miał pierwszego peta. Więc będzie ła łatwiej już. Bo na razie siódmy level mam. Dopiero. Zrobię to. Nie zrobię. Dawno Robloxa nie było na kanale.
Czekajcie, widzowie. A żeby tam wejść, trzeba dwadzieścia pięć rejsów w... mieć wygranych. To widzowie, muszę wchodzić na te rejsy. Bo ja chciałem... Dobra, będzie łatwo, ja sobie wejdę, wejdę tam i już łatwo będę to zbierał. A to nie, to nie jest tak łatwo. Jak ja już mam wymaks-, wymaksowaną, to znaczy mam dużo re-, rejsów. O! O. Mam już dużo rejsów, to nie wiedziałem. Będzie o wiele łatwiej. Ym. To będzie łatwe, ale jak na przykład będę chciał to otworzyć, nie mogę tego jakby... Dobra, widzowie, <laughs> ryzykuję. Fuh, ale fart. Mogę tam dostać ringi. Jakbym dostał tam ringi, przejdę tą lupę. Dobra, nie. Lupę? <laughs> Lupę. Jakbym tam dostał ringi, to bym przegrał. Ech. Serio. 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 Se- Serio. Dobra, widzę, papa.